siedemnastego września, piątek, Jeruzalem, Księga Życia. Ponieważ Jeruzalem jest miastem, do którego Jezus Chrystus wstępował, by wielbić Boga, nauczać, umrzeć i zmartwychwstać, i ponieważ Twe życie jest wstępowaniem w ślady tego, który był coraz bardziej sam w obliczu samego, jesteś mnichem, mniszką jerozolimską. Ponieważ Jeruzalem jest błogosławionym miejscem zstąpienia Ducha na Kościół i ponieważ Twoje życie monastyczne jest powołaniem eklezjalnym i duchowym, skupionym wokół Ewangelii, apostołów i osoby Maryi, jest w pierwszy dzień Pięćdziesiątnicy. Jesteś mnichem, mniszką jerozolimską. Ponieważ Jeruzalem jest miejscem pierwszych przedmonastycznych wspólnot chrześcijańskich,